Blizzard Entertainment ogłosiło, że zamiast osłabiać niezwykle popularną klasę ucieleśnienia duchów, wzmocnią wszystkie pozostałe klasy w nadchodzącej aktualizacji środka sezonu 6 Diablo 4 Naczynie Nienawiści. Klasa ucieleśnienia duchów, wprowadzona wraz z sezonem Naczynie Nienawiści, szybko zyskała dominującą pozycję, osiągając imponujący wskaźnik użycia na poziomie 62%. Jej poziom mocy i unikalna mechanika doprowadziły do tego, co deweloperzy nazywają nadmiernym wykorzystaniem, przyćmiewając inne opcje klasowe. Jednak Blizzard zapewnił graczy, że ucieleśnienia duchów pozostaną w dużej mierze nietknięte w szóstym sezonie. Zamiast osłabień skupią się na naprawieniu niezamierzonych interakcji i wprowadzeniu korekt balansu w kolejnym, siódmym sezonie. Ta wiadomość jest ulgą dla wielu entuzjastów ucieleśnień duchów, którzy obawiali się, że ich ulubiona klasa zostanie drastycznie osłabiona. Zamiast tego Blizzard zdecydował się na bardziej inkluzywne podejście, mające na celu podniesienie mocy i użyteczności wszystkich klas. Szczegółowe wzmocnienia klas. Chociaż dokładne wartości liczbowe wzmocnień pozostają nieujawnione, Blizzard przedstawił ogólny zarys zmian, których gracze mogą się spodziewać: barbarzyńca, umiejętności podstawowe i niedostatecznie wydajne, unikalne i legendarne przedmioty otrzymają znaczące wzmocnienia. Druid. Kluczowe umiejętności pasywne, unikalne i legendarne przedmioty zostaną ulepszone, potencjalnie ożywiając różne buildy druidów. Nekromanta. Podstawowe umiejętności i specyficzne dla klasy. Unikalne przedmioty otrzymają wzmocnienia, potencjalnie zwiększając ogólną produkcję obrażeń i przeżywalność nekromanty. Czarownik. Kluczowe umiejętności pasywne. Spalanie i lawina wraz z kilkoma legendarnymi aspektami zostaną wzmocnione, aby rozwiązać problemy związane ze skalowaniem obrażeń i możliwościami kontroli tłumu czarownika. Łotrzyk. Wzmocnienia kluczowych umiejętności pasywnych i umiejętności podstawowych mają na celu zwiększenie zarówno potencjału obrażeń rozrywających, jak i ciągłych obrażeń łotrzyka. Nawet ucieleśnienia duchów otrzymają drobne wzmocnienia, chociaż będą one głównie dotyczyć niewykorzystywanych umiejętności, zachęcając do różnorodności buildów w ramach klasy. Pełne szczegóły i data premiery. Pełna lista zmian balansu zostanie ujawniona w piątek 15 listopada 2024 roku, dając graczom szansę na teoretyzowanie i przygotowanie się do aktualizacji. Sama aktualizacja środka sezonu pojawi się w następnym tygodniu, począwszy od 18 listopada 2024 roku. Gracze chętni do uzyskania dodatkowych informacji mogą zapoznać się z niedawną pogawędką przy ognisku, która odbyła się 12 listopada 2024 roku, gdzie deweloperzy omówili nadchodzącą zawartość, zmiany balansu i inne ekscytujące dodatki do gry.
Ta aktualizacja środka sezonu obiecuje wstrząsnąć metą Sanktuarium, wzmacniając graczy wszystkich klas i potencjalnie prowadząc do nowych i innowacyjnych strategii budowania postaci. Tylko czas pokaże, jak te zmiany wpłyną na równowagę sił w Diablo 4, ale jedno jest pewne: ekscytujące czasy czekają bohaterów Sanktuarium.